Jest ciąg geometryczny, w którym a1 to 27, a2 to 9. Czwarty wyraz ciągu. Dobra, jeżeli dają nam dwa kolejne wyrazy, to możemy sobie policzyć Q. A2 przez A1, czyli 9 przez 27, skrócimy przez 3, mamy 3. Przez 27 też sobie podzielimy na 3 i to jest 9, czyli można było na 9, 1 trzecia. Dobra, Q to 1 trzecia. I teraz tak, jak to było? Jeżeli chodzi o wzór na enty wyraz w przypadku ciągu geometrycznego, macie taki wzorek. Generalnie polecam Wam sobie zapamiętać, że jeżeli chcecie policzyć po prostu jakikolwiek wyraz ciągu geometrycznego, to jeżeli liczycie piąty wyraz, to pierwszy wyraz mnożymy przez Q do potęgi, zobaczcie, o 1 mniejszą niż wyraz, który liczycie. Czyli jeżeli chcą od nas wyraz czwarty, to wystarczy, że dacie a1 razy Q do i uwaga, n-1, czyli do potęgi trzeciej. Zobaczcie, elegancko myślę to teraz wygląda. Jeżeli chodzi o dane, to wszystko mamy. Pod A1 wstawiamy 27, pod Q wstawiamy 1 trzecią. Tylko zobaczcie, ta 1 trzecia musi zostać podniesiona do potęgi o 1 mniej, czyli do potęgi trzeciej. Zróbmy sobie jeszcze tutaj przy okazji, zanim to policzymy. Czyli wyraz dziesiąty na przykład to by było A1 razy Q do dziewiątej. I tak dalej, i tak dalej. Jest to dosyć uproszczenie tego wzoru, wiem. Nie każdy potrzebuje to wiedzieć, ale wiele z Was tutaj ratuje to sprawę, więc daję Wam znać. 3 do trzeciej tutaj zapisuję, przez 3 do trzeciej tak naprawdę to nam się skróci i w wyniku wyjdzie 1. Także możecie to sobie też rozpisać, jeżeli potrzebujecie rozpisać sobie na więcej linijek tutaj. Ja zapisałam tak jak jest. Ciągi już mamy za sobą, było to 16. zadanko. Także teraz czas na trygonometrię i w dalszym ciągu ułożony jest ten arkusz bardzo schematycznie.